Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy i kochani bracia i siostry, trąd jest okropną chorobą. Nie tylko jako każda choroba pozbawia zdrowia, w straszliwy sposób okaleczając ciało człowieka, ale pozbawia chorego również tego, co stanowi istotny element naszego człowieczeństwa, relacji i więzi międzyludzkich. Od najdawniejszych czasów trędowaci usuwani byli poza margines społeczeństwa. Po pierwsze, jako źródło możliwego zarażenia, a po drugie, jako osoby o nienadzwyczajnym wyglądzie, można powiedzieć przerażającym też odorze, bez jakiejkolwiek nadziei na poprawę. Pierwsze czytanie przypomina taką właśnie praktykę. Trędowatego należy usunąć ze społeczeństwa, normalnego życia. Ma mieszkać poza obozem, to znaczy poza normalnym światem, poza miejscem, gdzie przebywa Arka Przymierza, poza sferą łaski Boga. Ze społecznego punktu widzenia staje się on już umarłym, choć jeszcze życie w nim kołacze. Ta praktyka z upływem wieków, gdy trąd przestał stanowić powszechne zagrożenie, znalazła się u podstaw przenośnego znaczenia słowa trędowaty.
Dziś trędowaty to ktoś z takich czy innych względów usunięty poza sferę życia danego społeczeństwa czy wspólnoty, pozbawiony ludzkich relacji, już umarły dla danej grupy. Ktoś, z kim nie należy nawiązywać kontaktu, od kogo należy się po prostu odwracać. Bracia i siostry, nieraz słyszeliśmy, że grzech jest czymś w rodzaju trądu i rozumiemy, bo nieraz nam o tym mówiono, że gdy Jezus uzdrawiał, niemal zawsze było to związane z odpuszczeniem grzechów. Więcej nawet. Uzdrowienie bywało czymś wtórnym, niejako znakiem, że Jezus ma moc odpuszczania grzechów, uleczenia człowieka z jej choroby, na którą nikt z ludzi nie ma lekarstwa, z grzechu i jego konsekwencji. Istotnie, można myśleć o grzechu jako trądzie, bo niezależnie od swojego wymiaru moralnego, przekroczenia przykazania Bożego, grzech zawsze narusza w jakiś sposób nasze relacje. Podstawową relację z Bogiem, ale również relacje z ludźmi. Jeśli przypomnimy sobie opis pierwszego grzechu, to bez trudu taką właśnie sytuację zobaczymy. Mężczyzna pytany przez Boga o to, co uczynił, wskazuje na kobietę, niejako usiłuje przerzucić swoją winę na nią. A przecież mieli się kochać, być dla siebie, mieli być jednym. A oto teraz stają się dla siebie oskarżycielami, donosicielami, czy wreszcie wrogami. I tak jest mniej lub bardziej z każdym grzechem. I co się wtedy dzieje? Często bywa tak, że w takiej sytuacji, gdy uświadomimy sobie nasz grzech, uciekamy od Boga. Niejako sami skazujemy się na, cytując słowa pierwszego czytania, życie poza obozem, obozem Bożym, Bożym światem. Chowamy się w sobie, usiłując czasem wmówić sobie, że to nie aż tak wielkie zło, że wszyscy tak robią, a może to w ogóle nie jest zło, aby w końcu powiedzieć, że nas to naprawdę nie obchodzi, bo jesteśmy już tak zneutralizowani, że już nie reagujemy w ogóle na grzech. Czasem nawet uznajemy nasze zło, w końcu wiemy, że jesteśmy grzesznikami, ale jakoś na później odkładamy choćby pokutę, pojednanie i nawrócenie. I w konsekwencji zapadamy się coraz głębiej w naszą duchową depresję. Trąd grzechu dotyka coraz to nowe obszary naszego życia i po chwili już w ogóle nie widać żadnej perspektywy. Ostatni promyk światła ginie w przytłaczającej beznadziei.
Może dlatego właśnie we współczesnym świecie mówienie dzisiaj o grzechu jest czymś zdecydowanie niepopularnym, wyśmiewanym. Tak szeroko szerzą się depresje i inne dolegliwości psychiczne, a wiadomości przynoszą nam doniesienia o tym, że ludzie popełniają takie grzechy, takie czyny, które są po prostu dla nas niepojęte, że można coś takiego zrobić. Tymczasem Jezus w dzisiejszym słowie wskazuje na coś zupełnie przeciwnego. Można to zamknąć w trzech wymiarach. Nie uciekaj, nie chowaj się, przyjdź. Choćby wszystko w tobie wołało o to, by do Niego się nie zbliżać, ty właśnie przyjdź. Trędowaty z dzisiejszej Ewangelii nie miał nawet prawa zbliżyć się do zdrowego człowieka, a jednak i nie zawiódł się. Jezus, jak pochylił się nad trędowatym, tak samo pochyli się nad tobą. Gdy inni być może będą odwracali się ze wstrętem, nie będą chcieli z tobą rozmawiać, przyjąć cię z powrotem do swojego grona, On nigdy nie odwróci się od ciebie. Nawet jeśli ty sam miałbyś siebie serdecznie dość, spróbuj uwierzyć, że Jezus nigdy cię nie odrzuci. Niezależnie od tego, jak wielki byłby twój grzech, jak cuchnąca byłaby twoja półmartwa dusza, przyjdź. Nie uciekaj. Ucieczka może doprowadzić cię tylko na drzewo, jak Judasza, który przyjść do Jezusa nie potrafił. Przyjście do Jezusa, jak to zrobił Piotr, też zdrajca, pozwoli ci zobaczyć rzeczy w nowym świetle, podjąć życie na nowo, postawić je na nogi. Obaj przecież zdradzili, ale tylko jeden z nich wyszedł z tego żywy. Nie tylko żywy, ale nowy, przemieniony, święty. Stało się tak, bo Piotr nauczył się czegoś patrząc na Jezusa. Gdy ten uzdrawiał, nauczał, pochylał się nad ludzką nędzą. Nauczył się, że dla Jezusa żadna nędza nie jest dość nędzna, by nie pochylić się nad nią. Żadne nieszczęście nie jest w stanie zamknąć perspektywy nadziei. Żadna podłość nie może przezwyciężyć miłości Boga, przywracającej grzesznikowi jego godność, godność człowieka czy godność Bożego dziecka.
Bracia i siostry, w pewnym sensie każdy z nas jest takim trędowatym, bo jesteśmy grzesznikami. Bo nie ma wśród nas takich, których grzech by nie dotknął. Można usiłować skryć straszliwy smród tej choroby pod zapachem alkoholu, kosmetyków, hałasem zabawy, modnymi wykrzyknikami. Ale tylko ten, kto ma odwagę przyjść z nią do Jezusa, może zacząć żyć na nowo, żyć naprawdę. Bardzo podoba mi się zdanie księdza Twardowskiego, który w jednym ze swoich wierszy pisze tak, że jeśli Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. To znaczy, że zawsze jest jakieś wyjście z każdej sytuacji. Jawi się nam pytanie, czy postępujemy podobnie jak ten z dzisiejszej Ewangelii? Czy u nas też wszystko to staje się nieważne wobec nadziei odzyskania zdrowia duchowego? Czy u nas też wszystko to staje się nieważne wobec wiary w Jezusową moc przebaczenia? Niestety, chyba nie zawsze. Ileż mamy problemu z podejściem do Jezusa przebaczającego? Ileż to myśli się kłębi w naszej głowie, gdy mamy podejść do konfesjonału? Jak czasem chcemy pokazać się z lepszej strony, nie zawsze chcemy pokazać te najbardziej chore miejsca. I tak na koniec do przemyślenia. Dlaczego się boisz? Patrzą? Na trędowatego też patrzyli, a on upadł przed Jezusem. To była w sumie niewielka cena za uzdrowienie. Dlaczego się boisz? Że cię znają? Jego też znali, ale tym bardziej potem mógł się pokazać, bo widzieli, jakim się stał. Dlaczego się boisz? Czy nie lepiej uwierzyć to, co śpiewaliśmy między czytaniami? Szczęśliwy człowiek, któremu odpuszczona została nieprawość, a jego grzech zapomniany. Rzekłem, wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Zazdroszczę trochę świętemu Pawłowi. On miał świadomość swego wybrania, a jednocześnie świadomość wierności Jezusowi. Dlatego mógł napisać: bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Kochani, któż z nas mógłby tak w pełni powtórzyć to zdanie wobec swoich braci w wierze? Chyba każdy by się zawahał, czy nie znajdą od razu śladu mojego własnego trądu i mnie nie odtrącą.
Jeden jest, który na pewno nie odtrąci. Gdy zawołasz jak ten trędowaty z dzisiejszej Ewangelii: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Chcę. Bądź oczyszczony. A zatem uczestnicząc w tej liturgii mszy świętej, patrząc przez pryzmat wiary na Jezusa, warto dopowiedzieć i to. Posłuchaj, co On mówi. Popatrz, co On czyni. Byś po wyjściu stąd mógł wiele opowiedzieć innym o tym, którego spotkałeś i który pragnie cię dzisiaj oczyścić. A czy mu na to pozwolisz? Nie wiem, ale myślę, że może na ciebie liczyć. Amen.